Cześć, to znowu ja, Rajot, i przypominam wam, że na stronie eneba kropka com macie jak zwykle co weekend bardzo fajne ceny i masę, masę promocji na wszystkie produkty. Jeżeli jesteś ciekawy co i jak, polecam gorąco zajrzeć na stronę i sprawdzić samemu. Link jak zwykle macie w opisie. Siema, siema, jestem rajot GPLAY, to jest kolejny w sumie jakby pierwszy, jednocześnie i drugi odcinek e, z naszej serii Od Farm do Firmy, oczywiście sezonu siódmego... Siódmego, sorry, palce mi się porąbały. No i ponownie nagram ten, e, te filmy, bo je nagrywam oczywiście w nocy, no bo tak, tak to wychodzi. E, więc e, cóż, mm, teraz mam podwójnie przesrane, właściwie potrójnie, bo muszę ten film nagrać na sobotę. E, oczywiście. Potem muszę nagrać <laughs> trzy filmy na cały tydzień, bo oczywiście studia, super. I, i ten. E, I znowu nie będę miał czasu na nagrywanie, chyba że e, będę mógł zawieźć kompa do Lublina, wtedy co innego, ale zobaczymy, jeszcze muszę badać sprawę, jak to wyglądać będzie e, i tak dalej. W każdym razie, co przed wami, w ogóle to później wam powiem co i jak, nie? Na razie e, siódmy sezon odpalamy, zobaczymy, czy potrwa e, cztery odcinki, e, czy więcej. Zobaczymy, czemu cztery, to oczywiście wiadomo, zależy od studiów, nie? Dobra, e, tak, witam was na e, naszym siódmym sezonie, oczywiście mapa Babrosty, e, już po moich delikatnych e, tuningach, więc <laughs> e, no, na bieżąco będę starał się tę mapkę sobie tam pod siebie e, dostosowywać e, i zacznijmy może od prezentacji gospodarstwa, a potem po prostu ruszymy w trans jak zwykle i coś się, coś się będzie działo. Więc na samym początku oczywiście e, dwa zeturki, oczywiście siedemdziesiąt siedem czterdzieści pięć od rolnika, e, ta paczka, znaczy tam ich trzech robiło tą paczkę, e, więc e, no to musi u mnie być, to jest kurczę Zetor, to jest Zetor, to jest wow, nie? To jest super sprawa po prostu. No i drugi Zetor od Arka Proxima, e, która jest w trakcie tworzenia, może wyszła jakaś nowa wersja, e, w sensie taka beta dla testerów, więc sobie będę ją testował. E, no ja, kurczę, Zetorki to jest no, bojunia, po prostu zakochany jestem w tym, nie? E, dobra, e, co dalej? Oczywiście go sobie wybrałem tam malutkie, nie? Więc jakby nie było, e, tak to wygląda. Co do farmlandów, to tych chyba też nie mamy ich za dużo specjalnie. E, no tyle jest, nie? Jest tyle, zobaczymy jak to będzie szło. Wybieram, staram się wybierać te najmniejsze pola, aczkolwiek i tak potem e, w miarę rozwoju będziemy się roz, po prostu rozrastać to w nowe tereny. I tak, ta seria będzie wyglądała już tak, że będą konkretne maszyny e, i wiecie, na spokojnie, bez pośpiechu. Poradzimy sobie jakoś, nie? Dobra.
E, siewnik Amazon, e, D dziewięć trzy tysiące, więc, e, spoczko, spoczko. A i mam kasy siedemset osiemdziesiąt sześć tysięcy. Nic nie usuwałem, nic nie dodawałem pieniędzy, po prostu tyle, ile miałem ze sprzedaży maszyn i, e, jakby to powiedzieć, pól. E, to tyle sobie zostawiłem. Te pieniądze nie przepadną, gramy jak nam save dał i po prostu tak to będzie wyglądać. Ja te pieniądze będę bardzo oszczędnie oczywiście, mm, używać, ale to oczywiście sami się, e, przekonacie. E, czy ja mogę otworzyć tę bramę? O, świetnie, dobra. Więc to jest oczywiście nasz klas, e, Dominator chyba to będzie. E, tak jest, Dominator, Mega Dominator, <laughs> e, dwieście cztery, więc dość już taki większy zakup. Mm, no bo to już pola są większe, nie ma co kupować bizona, nie? E, autosanka, która niedługo będzie zamieniona na jakieś zasławy, coś takiego, albo powiększymy sobie burty, e, więc no nie wiem, czy, e, tak to spoko, no ogólnie chyba spoko wygląda, nie? E, chcę zacząć z malutkim, z malutkim sprzętem, e, ale się rozwijać w miarę, mm, czasu i, i jakoś tam to, żeby sobie szło. Opryskiwacz oczywiście, e, jakiś tam sobie też jest mniejszy. A i w ogóle ten odcinek jest nagrywany na nowej karcie graficznej, czyli G T X tysiąc sześćdziesiąt. Gdzie to mam? O, tylko jest pewnie ruszone odbicie, więc nie będziecie widzieć. No, jest ruszone odbicie, więc nie zobaczycie za bardzo. Ale jest. E, także, e, stara R dziewięć. Także stara R dziewięć dwieście siedemdziesiąt X, e, dwa gigabajty zastąpiona na, e, tysiąc sześćdziesiąt, e, sześć gigabajtów, także trzy razy więcej, e, pamięci. No ale czy zmienia mi to jakoś gameplay? W sumie z nagrywaniem teraz mam pięćdziesiąt F P S. Nie, jednak dalej to samo. Dropi, e, strasznie ten, e, program do nagrywania. Dobra, tu mam jakiś, e, agregat, coś takiego, no coś to sobie jest, nie? Do takiej już po orce, można powiedzieć. E, oczywiście wózek z headerkiem na, e, znaczy wózek do headerku, do headerku z headerkiem. E, no i tutaj za tym wszystkim. Ogólnie ten budynek mi się nie podoba, w sensie szkoda, że nie jest grywalny. E, a mógłby być grywalny, no bo to jest taki, jednak widzicie, dużo placu zajmuje, a nic z niego nie mamy, nie? E, tu są oczywiście silosy. E, tam jeszcze chyba rozsiewacz był na początku. Ogólnie to tak. E, no, tutaj też nic nie ma. E, bardzo dużo rzeczy, e, mi brakuje i tych rze-, te rzeczy będę oczywiście starał się dokupo-, dokupowywać, czy dokupywać, jakoś tak. E, też tutaj gospodarstwo, które posiadam aktualnie, jest ze świnkami oraz, e, skórami, więc, e, e, pieniądze ogólnie te, które widzicie, pójdą, e, raczej już na, e, zwierzęta po prostu. O, i tu już właśnie siewka Amazona. E, jak widzicie, nie rozpocząłem z takim strasznie polskim stylem, tylko tak troszkę sobie już, e, rozpocząłem to w inny sposób, nie? Dobra, może sobie kupimy kury, jak się da kupić kury, to się chyba kupuje kury. No więc e, kupmy sobie, a już nowe jest, nowe loga są. A kogut trochę za dużo chyba nakupiłem. No, ale jak widzicie, e, rozpoczynamy sobie troszkę tak fajniej tą seryjkę, żeby nie było nudno. E, kur kupię oczywiście na maksa, e, żeby mi się tam je e, oczywiście miło, że tak powiem, e, te jajka zbierało, tak? No bo im więcej, tym lepiej. A że teraz akurat mamy kupę kasy, no to oczywiście inwestuję w zwierzęta, a potem sobie będę to wywozić. E, w kury warto inwestować, ponieważ e, z tego będziemy mieli po prostu od razu. Okej. Aha, i one chodzą po całym gospodarstwie. Świetnie, czyli podobny trik, co ja zastosowałem u siebie, jak pamiętacie, kiedyś na lubelskiej, e, że chodziły sobie, czy nawet na wschodniej, można powiedzieć. No fajnie. E, jedna osoba tego chciała season, więc e, pomyślałem, walić ten season niepotrzebny e, i sobie tak to będzie bez season. Dobra, jak, jak tam z kurami stoimy? sto jeden białych, dziewięćdziesiąt, no dość sporo mamy. E, co do żarcia jeszcze nie mają oczywiście, ale będą miały. Więc patrz, to proszę, jaka ładna procesja. E, dwa koguty będą się tłukły o jedną kurę. E, dobra, a my co dzisiaj będziemy robić? E, prawdopodobnie zaraz, bo e, ogólnie w tej serii chciałem troszkę grać realniej niż, e, bardziej realniej niż w tamtym, e, niż w tamtej serii. E, I tak, albo tutaj coś miałem robić, ale to jest chyba nie, tutaj to zrobię sobie poza odcinkiem raczej. Właśnie, napiszcie, czy chcecie, żebym robił wszystko na odcinku, czy poza odcinkiem. A, już wiem, gdzie będę chciał iść. O, tu krówki są, szkoda, tu świnki. Mm, no. Mm, będziemy sobie zaraz agregatować, czy uprawiać tam jakieś tam jedno z nowych, o tutaj, z nowych pól, więc zaraz wam pokażę co jak. A oczywiście do tego będzie nam niezbędny e, traktorek Zetor Proxima, więc odpalamy sobie. Nie wiem, jak będzie ogólnie z dźwiękami, bo trochę ściszyłem te dźwięki, ale wiem, że było za głośno wcześniej, jak e, grałem bez tego. E, jak grałem na podgłośnionym, to za bardzo, za bardzo było słychać po prostu grę, a mnie w ogóle. E, jak teraz będzie, zobaczymy. No, no nie wiem za bardzo. Okej. W miarę postaram się troszkę realnie to podjechać, podczepić się. Nie wiem, czy nie potrzebuję za bardzo może i obciążnika naprzód, ale to się dokupi, jak mówię, zawsze będę starał się do, do, dokupować e, gdzieś tam poza tymi odcinkami albo na odcinkach, nie? O, ale widzę, że spoko, kieruneczki działają w tym, tej, Proxim, tej Proximie. E, światła są ogólnie, wiem, że Arek się stara nad tymi modami e, i nie robi jakiegoś bubla, tylko naprawdę robi dość porządne te maszynki. Mm, także no fajnie, fajnie, gratuluję oczywiście, że się wszystko udaje. Okej.
Zajdziemy sobie tutaj na to pole. E, no i to multi, multi-terrain, że tu jest. Ja to kurczę, jestem kupiony, sprzedany przez to, nie? Naprawdę, tak się cieszę, że tutaj to jest na tej mapie. E, no mapa spełnia moje wszystkie wymagania, jakie tylko chciałem, więc ja nie mam po prostu pytań odnośnie mapy. Okej, tak sobie chyba zrobimy. E, będzie spoczko. Myślę, że nie najgorzej. O, to w ogóle nowe tekstury jakieś są. No fajnie to wygląda. Fajnie. No i też co do kolonii. Bo pytacie, kiedy kolonia, co z kolonią i tak dalej. No jak mówię, teraz czasu nie mam na tworzenie map, nie mam czasu na nagrywanie filmików, gdzie właściwie tylko wchodzę na save'a, odpalam F dziewięć i siema siema, nie? Tylko no tam trzeba jednak trochę posiedzieć, a czasu mam teraz tak mało. Jeszcze przygotowanie wszystkie pod studia, wiadomo, no, zmiana miejsca mieszkania, więc no będzie, będzie to już inaczej. Znowu będę gościem w domu, tak jak to było za czasów technikum, więc no zobaczymy, co i jak to nam się ułoży, co nie? Miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku, że klasa mnie polubi. Klasa, no ludzie z roku w sumie, bo teraz klasa to się tak bardziej używa tego terminu, ale miejmy nadzieję, że jakoś będę spoko ludzi takich w porządku, więc no zobaczymy, nie? Natomiast zaraz tak trochę, trochę z dystansem na luzie, no bo wiadomo, to jest trochę inaczej niż w technikum, nie? Tam było, no wiadomo, ludzie byli młodsi, nie? Taka, no jak to powiedzieć, no banda po prostu debili, <laughs> co nie każdy chciał się pokazać jakoś z lepszej strony. Tutaj myślę, że będzie trochę inaczej, ludzie trochę są bardziej, e, powiedzmy, na poziomie, chociaż słyszałem co nieco o ludziach, e, którzy studiują i e, no też nie wiem, czy to będzie <laughs> spoko, czy nie spoko, no zobaczymy, zobaczymy. E, także no nic, nie wiem, naprawdę nie wiem jak będzie z tymi filmami. Ogólnie już od początku tego wszystkiego, jak się tam na te studia, na te studia rekrutowałem, to już myślałem, że nie no, trzeba coś tak ogarnąć, żeby te filmy nagrywać, co nie? Najlepiej w ogóle byłoby... Mm, o, sorry. Gdyby, wiecie, uczyć się i nagrywać, nie? Bo zajęć nie mam dużo, co prawda. Mam naprawdę po cztery, po sześć godzinek zajęć tylko, więc no to nie jest jakoś ogromnie dużo. No w poniedziałki to mam akurat dziesięć godzin, ale no to w poniedziałki, nie? A tak jest ogólnie plan bardzo fajny i mi się podoba, więc nie narzekam. No ale ten YouTube też trzeba znaleźć czas na niego, a to jest wiadomo hobby, to nie jest praca, nie? A propos pracy też trzeba znaleźć pracę jakąś tam, wiadomo, żeby sobie troszkę dorobić, żeby mieć na tam swoje e, jakieś tam wydatki, nie? No to wiadomo jak to, jak to jest, nie? Alkohol trzeba kupować, tak, <laughs> i tak, no, dobra, nieważne, <laughs> bo to e, no wiadomo, nie?
Także no zobaczymy, jak to się uda. No i też wiadomo, ogólnie to są studia, nie? Nie, nie idzie się na wakacje, tylko idzie się studiować, więc ch-, chcę się po prostu uczyć. E, bo wiem, że jak sobie odpuszczę na początku, to potem w ogóle mi się nie będzie chciało. E, a tu nie mam kolegi, z którym mógłbym się założyć o flaszkę, tak jak to było w technikum. E, bo to w sumie dzięki koledze, e, i jego zakładowi zacząłem się uczyć, bo ogólnie to miałem straszną średnią zawsze. Byłem uczniem trójkowym, e, dwójka, dwójka mi wystarczała, ja sobie siedziałem na luzie i wywalone, nie? Mm, ale jednak gdy zacząłem się uczyć tak trochę bardziej i, i dostrzegłem, że jednak mogę się czegoś nauczyć i jakby uczenie mi, uczenie się mi dobrze idzie, no to pomyślałem sobie, ej, może by tak serio się uczyć. No i się zacząłem uczyć, no i, no i średnia nagle z, z mojej średniej z drugiej klasy technikum, gdzie to miałem dwa sześć, <laughs> no to, to była masakra. Tyle co chorowałem, tyle jeszcze prawko robiłem, to już w ogóle szkołę sobie lałem. No to z dwa sześć na maturalnym cztery i pół, no to jednak chyba się udało troszkę podciągnąć to. No a kolega dalej mi flaszki nie odstawił, więc słabo, słaby kolega, nie? <laughs> Ej, fajnie to pole idzie tak szybciutko. Ogólnie jak mówię wam, staram się brać te pola takie mniejsze, nie? No bo zobaczcie, na przykład tutaj mamy ogromny kawał pola i tak dalej, no i to byłoby fajnie to obrabiać, ale odcinki, e, które trwałyby po e, pół godziny, no co ja bym w nich robił? Bym cały dzień jeździł po polu po prostu i wy byście nic z tego e, nie mieli ciekawego, co nie? Ja też nie chcę pokazywać wszystko, ale z drugiej strony wiem, że pokazuję wam wszy-, pokazując wam wszystko, e, byście się za, byście się po prostu ze mną zanudzili, nie? E, dlatego staram się te odcinki jakoś tak urozmaicać, robić coś nowego, e, za każdym razem. E, I wiecie, no też jestem tutaj sam. E, jest mi bardzo ciężko akurat samemu dużo zrobić, e, jakiś progres poczynić, no bo wiadomo, e, przykładowo seria tych, e, od zera do fra-, e, farmera, e, co mają tam te chłopaki, nie? No, we trzech sobie cisną, no i kurczę, im to idzie szybciutko. Ja tu jestem sam, e, i wiecie, no nie pokażę wszystkich rzeczy naraz, muszę najpierw zrobić jedno, potem zrobić drugie. No to jest o tyle, e, problematyczne. Jednakże, gdybym zaczął na przykład grać z kimś, tak to było z Arkiem, e, pojawia się problem, e, ze synchronizacją po prostu wolnego czasu. E, czyli ja mogę w ten czas nagrywać, Arek w ten czas nie może. E, czy tam ktoś inny, czy jakiś driver, czy jeszcze inny sedan, nie? Mm, po prostu im więcej osób, tym trudniej się zgrać. A ja na przykład wiem, że nie mogę być codziennie na przykład dostępny od J, bo to różnie bywa. Czasami mam zajęcia, czasami nie mam zajęcia, e, które jest jakby troszkę ważniejsze od YouTube'a, nie? Więc, e, No to było tak dla mnie dosyć ciężko. Wiem, że głównie to ja nie mogłem e, wbijać i zawsze byłem zwolennikiem nagrywania w dzień, co nie? Teraz wychodzi tak, że jak nagram w nocy, to nie nagram w ogóle. Więc już wolę nagrywać w nocy i wiecie, zmordowany po całym dniu, pomimo że fizycznie się nie, nie napracowałem, to jednak psychicznie czuję się taki wpompowany, że nie mam siły na nic, tylko bym się położył na wyro i, i kimał, nie? A tu, a tu jedna wielka e, po prostu dupa. Jest e, teraz sobota, w ogóle nagrywam to film w sobotę, a na piątek miał być film z, oczywiście sponsorowany z Enebą. No i się nie wyrobiłem i nagrywam teraz, to kurczę, e, może jeszcze się uda jakoś tam załapać ten filmik. No ale też wam obiecałem z drugiej strony filmik, więc tak chcę połączyć przyjemne z pożytecznym. Ale czy to się kurczę uda, no, no nie wiem. <laughs> Zobaczymy. E, w każdym razie jakoś tam staram się to wszystko połączyć. O, ho, ho, no i się zaczyna ziewanie. A jeszcze trzeba się zaraz umyć. Siusiu, paciorek i spać, nie? <laughs> No więc... Ale już widzę końcóweczka pola, więc fajnie. Ja bym sobie może jakiegoś screena strzelił. Wiecie co, ja zrobię sobie teraz ładne zdjęcie, a was y, zaraz będę witać ponownie. No, myślę, że akurat miniaturka wam się spodoba. Dość y, fajnie wyszła, ale to w sumie wy ocenicie. E, oczywiście bardzo... Y, ostatnim czasem zauważyłem, że e, miniaturki wklejane z moją mordą na przykład e, bardziej przyciągają uwagę po prostu ludzi. I to mi się podoba, w sensie, że e, jak ludzie w, patrzą na jakiś film na YouTube czy coś takiego, e, widzą mnie, to od razu wiecie, wiecie, że to jest mój filmik, oni sobie wchodzą, oni oglądają, bo wiedzą, że to jestem ja, nie? A czasami jest tak, że jest zwykła miniaturka po prostu, tam ciach, nie? E, w ogóle bez niczego e, i na przykład jest e, wyświetleń po prostu mniej. No i ja tak sobie myślę, że może i tak warto ten swój głupi ryj wklejać tylko po to, żeby e, ludzie zobaczyli, co się dzieje w tym filmie, tak? E, tak mam na przykład z Minecraftem, e, pomimo że wyświetleń tam nie mam za wiele, e, nagrałem tą serię tak wiecie z sentymentu, e, bo Piotr mnie o to prosił, e, no i tak mówię, kurczę, tak mi się fajnie nagrywa, ale wiadomo, no już tam to jest tak, no Minecraftem jest tak, że jak chcesz coś pokazać, no to musisz siedzieć nad tym, nie? A że ja na przykład jestem, kurczę, ambitnym budowniczym, no to potrzebuję kupę czasu na jakiś projekt. Tak jak Iron Farm budowałem wieczorami e, tydzień, tak na przykład teraz e, projekt, który szykuję, jest tak malutki, a wymaga tyle czasu, że po prostu nie mam kiedy tego zrobić. No i po prostu odcinek wisi, nie? A w tym czasie mógłbym zrobić jakiś inny odcinek o czymś, o czymś innym i, i wiecie, to by było spoko, nie? No, zaraz ogólnie wychodzi Platinum Edition, trzeba w ogóle go kupić, także e, no zobaczymy, jak to tam wyjdzie. A i propos kupienia, propos pieniędzy ogólnie, e, bardzo wam dziękuję, tak jak mówiłem wcześniej już na karcie społeczności, czy w tym filmie e, vlogowym, tym informacyjnym, że no, z, telefonu, z telefonu nagrywałem.
E, że no wiecie, chciałem tam wydać około siedemset złotych na kartę. Nadarzyła się okazja kupić za sześćset złotych e, używaną e, dziesięć sześćdziesiąt. No i tak się złożyło, że ją teraz mam. E, nie mówię, że to jest karta jakaś, znaczy ogólnie jest karta super, nie? No bo to jest dziesięć sześćdziesiąt, e, jakaś taka jest troszkę, no lepsza półeczka. E, no ale używka, nie? Nie wiadomo co to jest, kot, kot w worku w sumie można powiedzieć. E, no ale to ma mi służyć przez jakiś czas. Ja nie kupiłem tego na stałe. E, zaraz, e, teoretycznie zaraz będę zmieniał komputer, mm, ale wiadomo, opłaty zaraz mi wejdą na, na akademik, na żarcie, na paliwo, to, to, to tamto, to sramto. E, no i wyjdzie tak, że będę bez kasy, załóżmy, no i wtedy komputer będzie wisieć, tak? Po prostu nie zrobię tego e, update'u jakby stanowiska. E, no a też odpalić live'y, no trzeba mieć czas, miejsce, e, no i chęci. Chęci akurat mi nie brakuje do live'ów, e, czasu brakuje, e, no i też miejsce, gdzie to odpalić, no bo wiecie, jak będę sobie już mieszkał tam, no to będzie mi troszkę ciężko, załóżmy, nie? No bo to, bo, no bo będzie ciężko po prostu. Szczegóły wam zdradzę kiedy indziej, póki co jeszcze nie, nie lubię mówić o jakichś rzeczach, które są po prostu niepewne, bo potem na przykład powiem i się okaże, że jednak tak nie jest i jest klapa, nie? Więc wolę powiedzieć wam po prostu coś, wolę po prostu powiedzieć coś pewnego i że to będzie super. Tak samo jak wam nie mówiłem o tym, że na jakie studia idę, na co dokładnie, bo jakbym powiedział, to by się to oczywiście nie zdarzyło, więc <laughs> ja mam takie szczęście. No ale cóż, Proximka bardzo fajna. Co nie? Zostawcie laj-, lajka i o, komentarzyk, hashtag Proxima, żeby Arek się cieszył, że, że wziąłem jego Proximę na testy do siebie na serię. No więc e, jeszcze wam tam nie będę mówił co jak. No ale w sumie uczelni, uczelnię wam powiem, gdzie jestem, także na Polibudzie oczywiście. Jaki, jaki kierunek, no to może inaczej, może kierunku tego nie zdradzę, ale Wydział Elektrotechniki i, i Informatyki, nie? Dla podpowiedzi, która akurat w sumie znaczy, nie znaczy, co można różnie wnioskować. W technikum byłem na kierunku teleinformatyk, co nie? Więc taki prąd z informatyką, w sumie to bardziej internet, a teraz no to trochę już tak ukierunkowałem, nie? No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Kierunek ciężki, czy dam radę, nie wiem. Jak nie, no to trudno, to się zmieni. Ale będę starał się utrzymać, tak?
Jezus Maria, jak mi się ziować chce.
Noc dopada człowieka.
Ogólnie przez tą pracę teraz co jestem, nie? Co tam sobie pracuję. Eee, no to, znaczy już w sumie kończę pracować, jutro mam ostatni dzień do roboty. No to na przykład jest tak, że nauczyłem się kłaść o dwudziestej drugiej, wstawać o szóstej e, <laughs> i, i kurczę, książkowo po prostu prowadzić dzień. Ale ja tak nie mogę, wiecie, ja jednak ja wolę się położyć, kurczę, o, o północy, wstać o ósmej i jestem, kurczę, super, nie? A co z tego, że robię normę taką samą, jak po prostu czuję, że to nie jest moja godzina do spania. Ja się bardziej po prostu wyśpię od tej północy do ósmej, niż od dwudziestej drugiej do północy, nie? Znaczy <laughs> od dwudziestej drugiej do szóstej. No tak niestety jest. Powiem, że tyle samo godzinek, tak? Tyle samo godzinek? dwudziesta druga, szósta, północ. No tak, tyle samo godzinek. No to jednak e, no tak się nie wyśpię, nie? Dobra. E, jedziemy sobie. Ogólnie szkoda, że nie zacząłem od e, żniw. Ale nie było za bardzo jakich punktów właśnie używać do żniw, bo wszystko było albo w fazie wzrostu, albo w fazie po ścięciu i tak wszystko słabo wychodziło. No ale zobaczymy, jak teraz wyjdzie. Miejmy nadzieję, że w porządku. No. Także fajnie. O, nie wam, kurde. Odcinek po nocy nagrywać. Pozdro. Jutro jest niedziela, więc myślę, że sobie troszkę podciągnę e, odcinki. Gdzieś o dwudziestej jak kończę, no to wrócę sobie, nagram z dwa filmy, e, obrobię je ładnie, wyrenderuję. No i coś takiego sobie tam wam wrzucę, nie? Żebyście e, nie namarudzili, że nic nie wrzucam. <laughs> E, dobra, tutaj chyba jest e, zrobione, więc sobie po prostu wjedziemy na drogę. Okej. Okay. Tam jeszcze zrobimy poprzeczniaka i tyle. Jeżeli chodzi o modyfikację, jakie to jest, że od, y, o moją modyfikację tej mapy, e, to co zrobiłem? Oczywiście dodałem po prostu malowanie trawy, e, której tu nie było, więc e, w sumie udało się dodać ją. Dwie malutkie linijki, a jednak wiecie, mm, wszystko fajnie wyszło. No także też ogólnie pozdro dla Zielaka, który mnie troszkę nakierował, bo miałem teraz taką dosyć, dosyć sporą przerwę od farminga, e, więc Zielak powiedział mniej więcej, gdzie tego szukać, no ale znaleźć musiałem już sobie sam, więc e, tak. Zielak, dzięki pół na pół, bo pomogłeś mnie, e, pomogłeś mnie, e, chciałem powiedzieć, pomogłeś mi mnie nakierować, o tak, ale wyszło co innego. Dobra, także, no, także spoko, Zielak, spoko morda. Okej, dobra, i ciskamy. E, jedziemy sobie na farmę, skończymy odcinek, no i chyba, chyba tyle, nie? Dużo rzeczy jeszcze muszę dokupić i tak dalej. E, no i też będę starał się, o fuck. On po prostu, on nas nie widzi. On nas nie widzi. E, o, myjkę nas sobie zaraz.
Realna seria. Siódmy sezon, a ja dalej jeżdżę po, po tych... Jak wskoczę na ten śmiesznie, nie? Widzieliście? No, siódmy sezon, a ja dalej jeżdżę po krawężnikach, w samochody się wrąbuję i, i, i tak to, tak to u mnie wygląda. Dobra, jeszcze sobie skręcamy na pole, na pole. No w sumie w Krakowie mówiliby na pole. <laughs> Okej, gdzie tę myjkę strzelić? E, innego wyjścia nie ma, po prostu tylko koryta. Bardzo ładnie wyglądało. Albo może tutaj? No tu będzie chyba spoko, nie? Silage? A, to jest to, bo e, po tych wujkach Bohunach całych mi to zostało, nie? Oni mieli strasznego dużo i tak mi polecili kilka e, tych rzeczy e, tutaj do pobrania, więc mam dużo modyfikacji od nich. Od samego teamu B B, B B S J. Także fajnie, też nawet gdzieś ich wiatę miałem, ale już sprzedano. O, tu jest tyle fajnych budynków, tyle ciekawych rzeczy. Ja już widzę nowe gospodarstwo, które będziemy budować. Wow, szklarnie tutaj. Pomidory, sałata. Kurczę, wszystko jest. Jakiś biogaz plant. No, fajnie, fajnie. No, piwo. No to już widzę te modyfikacje od wujka Bohuna. O, ule. No, no i, i fajnie. Ej. To są te takie malutkie ule. Tak? No, no fajnie. Pamiętacie, jak kiedyś o tym mówiłem, żeby zrobić takie malutkie ule? Więc y, chyba ktoś się posłał i dodał te, te ule. A, bo to jest mapa amerykańska, więc mamy dużo takich y, budynków. Dobra, jest Kersher. Yy, gdzie sobie postawić? A, tu już właśnie sobie malowałem, a to, to nie będę spoilerował, bo to kiedyś będzie. Teraz nic wam nie powiem na ten temat. Albo może gdzieś tu sobie postawimy. Zresztą to będziemy wyjeżdżać, często się będzie używało tego miejsca. To tutaj postawię, no bo gdzie indziej będzie pasować, nie? Tylko tutaj chyba będzie pasować najbardziej. No, no i fajnie. Zajdziemy sobie pod tą myjkę, umyjemy sobie cały sprzęt, no i zakończymy odcinek. Po prostu zakończymy go sobie w ten sposób. Może z lakierem nie zejdzie, jak, tak, tak jak Poznaniak na e, serii z Arkiem, tam było chyba. To byli albo bracia z Lubelszczyzny, albo sąsiedzi. Nie, sąsiedzi to było co innego. Sąsiedzi z Lubelszczyzny to była seria taka, o już dawno, dawno siedemnaście, a bracia to było z dziewiętnaście. Telefon tak zaczął, dobra. O, i tak sobie zakończymy. Dobra, ludziska, dzięki za uwagę. E, to był pierwszy odcinek z serii, jak się nazywa ta nasza seria?
Od farmy do firmy, no tak, sezon siódmy, więc e, piszcie, co chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach. Ja oczywiście posłucham, no i oczywiście piszemy hashtag Proxima, e, a ja was e, żegnam do kolejnych filmów e, właśnie z Babrosty. Czy tam ptak wchodzi pod górę? Jezus Maria. Babrosty. To jest jakaś nawiedzona mapa. Trzymajcie się. No i cześć.